Gospodyni domowa. Tak. No ja pierdzielę. Żeby to tak trudnie szło. Tak trudno szło. A, kolejna izba. Tak. Dobra, coś tu jest? Nie, bieda po prostu. Nic a nic nie ma. Okej. Nic. Nic. Zero, kompletne zero. Tak. A tu może. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nic. Kompletne zero. Magazyn po prostu tu jest. Nic więcej. Jaki bullshit po prostu. Tak. Tutaj kowala dom. Tak. Tutaj jakiś metalowy kufer. Tutaj pulpit. Podgrzewacz. Albo pogrzebacz. Nie wiem. Tutaj byliśmy, zaopiekowaliśmy się tutaj tymi skarbami. Tak. Kufer, solidny metalowy kufer. Tak, widać, tutaj byliśmy. Dobra. No i teraz musimy się dostać tutaj, żeby przejść do wieży. Tak. Dobra. Tam nie pójdziemy. Dobra. Długi miecz. Widać kolejne mieszkanie wojowników, tak. Dobra. Tutaj jak da się wejść wyżej? Chyba mi się wydaje, że da się wejść.
Już to wiem.
Też się cieszę, Besi. Też się cieszę. Okej, tu jest już koniec tego. No i najwyżej w tej wieży coś będzie, albo już no nic nie będzie. Tak, jeszcze mam inny motyw z tym taki, że sobie zaraz taki myk, tylko muszę pójść na dole do tej, kurde, do tej, no tej. Zaraz. Czekajcie, zaraz się sformułuję i powiem mi, o co chodzi. Pójdziemy do tawerny i kupimy czar grupowe uśpienie i wejdziemy tam do domu jakiegoś ciula i z głowy będzie. Nie będę się z tym cackać więcej. Dobra, więc tepajmy się do Faring i może tam będzie w domu coś, będzie coś w tym domu tego ziomusia. Jeżeli nie, to wylane, naprawdę wylane mam. I kończymy. Albo zajrzę jeszcze na forum. Nie wiem, zobaczę. Kalil? Kalil. Dobra, handluj. Ty nie masz grupowego uśpienia, ty masz handlarzu grupowe uśpienie. Grupowe uśpienie, grad, terror, podróż duszy, fala mrozu. Jeszcze to od ciebie kupię przy okazji, tak? I co? Widzicie, to jest takie kurde gówno, nic nie warte. Fuck, nawet jeszcze złota nie wziąłem. A kit z tym, dobra. Chodźcie, idziemy użyć tego grupowego uśpienia i skończmy tutaj to, tak? Okej, jeszcze przy tym zapiszemy, no. Dobra.
Może coś tam będzie, może nie. Nie wiem, w zasadzie. Dobra. Dawaj, dawaj, Gothic. Raczej bez, biegniemy. I to będzie chyba koniec, tak, 35. części.
Zajmij się swoim.
Tutaj jest jakiś... Mają w nas wylane, a my zrobimy tak, że po prostu będziemy mieć wylane w strażników i przejdziemy. Dobra. Zapisz. Gothic, tak. Dobra. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Uśpijmy wszystkich tutaj i z głowy miejmy to. No, dawaj, save. I użyjmy czaru grupowe uśpienie. Będzie z głowy, wszyscy mają iść spać.
Przestań używać magii.
Bo... Okej. Kufer. Kadim. Dobra. Pięknie. Dobra. Klucz Kadina. Dobra, klucz Kadina. Zobaczmy, czy tym kluczem Kadina da się otworzyć skrzynię asasynów. Tak. Prawdopodobnie ludziska. O, fuck, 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 fuck. O, jednak żyjemy jeszcze. Tak, żyjemy jednak. Okej. No okej.
Potrzebuję odpowiedniego klucza.
Dobra, ludziska. Muszę zobaczyć to na forum. Jak co z wami się, no na razie, że... Okej, ludziska, jak co jestem i dowiedziałem się dwóch ciekawych rzeczy propos tych dwóch ciekawych zadań, z którymi się zmagamy. O skrzyni Rolana już sam odkryłem, gdzie jest to miejsce. Jest to niedaleko, nie jest to pod mostem Faring, tylko właśnie, można powiedzieć, między cmentarzem a mostem. To jest pierwsze. A drugie, że smocze kości, czyli te tutaj klucze, z którymi się zmagaliśmy, są propos wątku, jeżeli pamiętacie, jak było u Erola, jak dostarczyliśmy wiadomość od Tursa. Albo przepustka, albo do więzienia. My wybraliśmy opcję do więzienia. Gdybyśmy wybrali opcję przepustki jednodniowej, byśmy wtedy zaczęli pracować albo pomagać Garikowi. Garikowi, tak. Czekajcie, cholera. To... Czekajcie, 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 znów się zacząłem. I był w tym motyw, żebyśmy Garikowi pomagali. Nie wiem, czy to jest ten sam ziomuś, u którego może być prowadzaliśmy szkolenie, czy to był inny ziomuś. Ale by the way, mieliśmy pomóc jednemu ziomusiowi i tam było właśnie, że mieliśmy likwidować szpiega orków i różne takie zadania dla niego robić. On później nam zlecił A, i znów się zaciąłem. On nam zlecił, żebyśmy pozbierali te smocze kości, żeby miał tam komplet tych smoczych kości. Tak, no i jak wybraliśmy wątek, już w ogóle podsumując, jak wybraliśmy wątek uwięzionego, to robiliśmy te zadania, czyli że... Czekajcie, już nawet sprawdzę, bo tu jest ta skrzynia zakichana. No, to robiliśmy właśnie dla zadania... <sighs> Sorki za moje przejęzyczenia, tak. No, podsumując, jak robiliśmy wątek uwięziony, na początku pracowaliśmy u Ignatiusa, później u Garika, i zbierając jego miecze, tarcze, łuki. Jak wybraliśmy wątek taki, że wybieraliśmy przepustkę jednodniową za 5000, pracowaliśmy u Garika albo jakiegoś innego ziomusia. Nie pamiętam jego imienia i nie wybrałem nigdy motywu przepustki, tak. I właśnie jak wybraliśmy motyw przepustki, to kurde, mieliśmy później tam motyw pod koniec z smoczymi kościami. Kurde, rozgadałem się, sorki ludziska, że nie mogłem złożyć zdań i ciągle się przejęzyczałem, tak. Dobra, a my sobie skrzynię tutaj Rolana otworzymy, tak. No i dobra, tu jest nosorożec. O, patrzcie, tu jest zbugowany nosorożec, proszę bardzo. Fuck the system. Tak. O właśnie. Nie zabił się? Walony, kurde. Myślałem, że się zabije. Bo właśnie raz, że on spadł i się zabił, tak. Sprawdźmy. Nie, nie spadł mu HP, może trochę. Było tak właśnie, jak tutaj szukałem z tą skrzynią, rzecz jasna musiałem sobie przetorować drogę przez tę nosorożcę i było tak, że on tam sobie był na górze tej i zszedł, niby chciał zejść do mnie, ale niestety spadł i sobie połamał kości. Więc jednak akrobatyka u zwierząt istnieje. Może akrobatyka nie, tylko system po prostu taki, że no jak spadnie, to się połamie i tyle. Dobra. No i skrzynia jest tutaj, o. Ale niestety mnie zrzuciło na dół. Dobra. Bierzemy mieczyk, zajmujemy się nosorożcem. No i to już będzie ludziska powoli koniec 36. części Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów edycja rozszerzona. W następnej części z Hansem tutaj weźmiemy, kurczę... Pójdziemy z Hansem prawdopodobnie do miejsca, gdzie, dajcie mi powiedzieć, gdzie zaprowadzimy ich przed Gotę, tak. Ale to jeszcze tam mam później motyw z Miltenem i takimi innymi rzeczami, ale my jeszcze przed tym przedłużymy tą część, tak? Bo jak już bym ją teraz na połowę przeciął, wychodziłoby to, że tej drugiej połowy jest 10 minut, więc my zrobimy jeszcze inne zadania, tak? Takie poboczne, pierdołowate zadania. I więc co robimy? My się teleportujemy do Silden.
Żeby zdobyć przepis na te ogniste pokrzywy. Tak, później sobie kupimy pancerz paladyna, no i oto tym... A, jeszcze sobie nabijemy punkty zdolności łowieckich, no i właśnie oto tym sposobem trochę znów się przejęzyczyłem i powiedziałem i wypowiedziałem pewnie nowe słowo, tak, menelskie. Może nie menelskie, tylko w języku menela, tak? Niezrozumiane. Ja, ale dobra. Fuck, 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 fuck. Idziemy po pierwsze do Corneliusa. Do Corneliusa dowiedzieć się o przepisie, tak? Później damy przepis temu ziomusiowi. On nam każe zbierać te niestrawione ogniste pokrzywy z żołądków troglodytów. Tak. No.
Witaj.
Mhm.
Doprawdy? Ach, tak.
No.
Tak, dałem ci już je jakiś...
Mhm.
Egidius? Znam jednego Corneliusa, ale nie mogę sobie przypomnieć żadnego Egidiusa.
<laughs> No.
Dziękuję.
Dobra. Nie ma sprawy, widzicie, normalnie oddał bez żadnych tam wątów. Tak. Teraz polecimy do Geldern, zwiększyć zdolności łowieckie. Później, czekajcie, później do Vengardu dać przepis i kupić sobie pancerz paladyna, żeby już mieć wykokszoną postać na maksa. Sorki, teraz przejechałem sobie palcem koło mikrofonu. Tak, żeby mieć wykokszoną postać. No. I to już raczej wszystko będzie propos motywu uzbrajania się, bo już pancerz paladyna jest najlepszym pancerzem w grze. Tarczę też mamy dobrą. No i co jeszcze byśmy musieli zmienić? No najwyżej może miecz i łuk. Spróbujemy, tak, spróbujemy. Nie powiem, że zrobimy tego na 100%. Tak. Naucz mnie czegoś o polowaniu, cweluchu. No i proszę bardzo. Tak, brakuje nam jeszcze 25 zdolności łowieckich. A levele się biją tak trudno, że szkoda gadać. Dobra, więc lecimy do Vengardu. Tak, polecimy do Vengardu. I jaki ja mam plan, żeby tutaj sobie zwiększyć expa? Ja mam taki plan, żeby zrobić jeszcze tutaj kilka... No to zadanie zrobić. Zniszczyć obóz orków przy Gocie. No w zasadzie wysunięty obóz orków, który jest przy Monterze. Ten obóz przy Gocie... A już wam pokażę w zasadzie, tak. Tutaj chodzi mi o ten tutaj obóz umieszczony, tak. No i dobra, czekajcie, zobaczymy jeszcze, jakie mam zadania. Zjednocz śmiertelne elementy pancerza, przygotuj się do wymarszu na Goty. No, czyli mamy 4 zadania. No jednego się pozbyjemy, będziemy mieli 3, tak. No dobra. Dawaj, dawaj, Bezi, skaczemy, nic się nie stało, idziemy dalej, tak. No i kurczę, to by na tyle, tak. To więc dajmy ten przepis, kupmy sobie pancerz paladyna, bo starczy prawdopodobnie nam kasiory, tak. No i zacznijmy 37. część tutaj. O, w Vengardzie. I no róbmy to zadanie propos raczej od eskortowania Hansa do Goty. Oto przepis.
Oto
Mhm.
No. Sygnetem nawet.
Wyśmienicie!
Galejtem, czy jak to się mówiło. To wszystko?
Ależ nie, synu.
Mm.
Przepis bez...
No.
Dobrze. Jeszcze zanim pójdziesz, muszę pokazać ci...
Mhm. No.
Niestrawione ogniste pokrzywy muszą pochodzić z żołądka troglodyty, a nie ścierwojada.
Mhm. No.
Nie...
Dobra.
Skąd? Proszę? Nic, nic.
Oto pokrzywy.
Świetna robota!
O, i 5.
Gdzieś ty był, kiedy Xardas szukał asystenta?
Okej. Mhm. Hm.
Czas już na mnie.
No, do zobaczenia. Trzy silna mikstura otrzymano. Zobaczymy, co to jest za miksturka. Tak, po pierwsze my też sobie pohandlujemy i kupimy u niego pancerz paladyna. Super Uber Pro będzie, tak. Sprzedamy tutaj te łuki, te inne. A co to? Jakaś specjalna ognista strzała, czy co? Dobra. No i proszę bardzo, dokładamy złoto. Nie ma innego motywu. No, już raczej też wątek handlu się tutaj skończył. No dobra. No to więc nałóżmy tutaj pancerz, tak. No, jest super. Jesteśmy już wykokszeni na maksa. No prawie, musimy zmienić łuk. I może miecz. A tak to, propos pancerzy to maksimum już osiągnęliśmy. I się bardzo z tego cieszę. Zobaczymy, co to jest ta trzy silna mikstura. No, co to są za trzy silne mikstury? O! Bardziej wykokszone miksturki życia. Bardzo się cieszę z tego. Sobie nabijemy tutaj życia, tak. Dobra, i sobie weźmiemy tutaj mięsko, tak. No i ludziska, to już byłby koniec 36. części Zagrajmy w Gothic 3 Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. Dzięki za oglądanie, nara.